Dzień dobry kochani, dzisiaj jestem już na samą myśl o temacie filmu podekscytowana, dlatego że film łączy w sobie moje dwa ulubione tematy. Pierwszy z nich to jesień, a drugi z nich to torebki, dlatego że będziemy mówiły sobie dzisiaj o trendach torebkowych na jesień, ale w sumie też na zimę, którą też lubię. Dodam jeszcze, że wszystkie torebki to są torebki sieciówkowe w bardzo dostępnych cenach. Jak wiecie, ja mam dosyć już sporą kolekcję designerskich torebek, natomiast w tym sezonie zwróciłam bardzo uwagę na torebki w sieciówkach. To są torebki akurat w tym filmie z Zary, dlatego że tak jak mnie pytacie, już tyle razy dostałam to pytanie: Aga, jakie masz kolejne marzenie torebkowe? Nie mam, po prostu jeżeli chodzi o te torebki takie właśnie luksusowe, z wyższej półki, nic, absolutnie nic już od paru lat, myślę, że co najmniej dwóch, nie zwróciło mojej uwagi, a już na pewno nie na tyle dużej uwagi, żebym chciała zapłacić jakąś większą kwotę. A za to ostatnio właśnie jak byłam w Zarze i kręciłam dla Was vlog, natrafiłam na bardzo dużo przepięknych torebek, no i stąd ten film. Słuchajcie, torebek jest piętnaście, więc nie przedłużając, zaczynamy. Pierwsza torebka, którą chciałam Wam pokazać, łączy w sobie aż, słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery trendy, dlatego że po pierwsze jest torebką o bardzo mocnym, charakterystycznym kolorze, przepięknym. Do tego jest to torebka z maleńkimi takimi uchwytami, które w tym sezonie będą niezwykle modne i pojawiają się bardzo, bardzo często. Do tego jest wykonana ze skóry przypominającej taką skórę zwierzęcą, więc też właśnie będziecie widzieć dużo takich torebek, które przypominają skórę węża, skórę krokodyla. To jest skóra sztuczna i zresztą wszystkie torebki, które dzisiaj zobaczycie, to jest skóra sztuczna. I kolejna rzecz, która będzie niezwykle modna w tym sezonie, to jest, słuchajcie, łańcuch. I będą to, słuchajcie, łańcuchy przeróżne, dlatego że będą to z jednej strony łańcuchy srebrne, ale też złote, małe, duże, więc cokolwiek z łańcuchem będzie idealne na ten sezon. Ta torebka, no jestem w niej zakochana. E, można ją nosić zarówno tak, po prostu za te rączki, można ją też nosić przewieszoną na ramieniu, ale też oczywiście crossbody, dlatego że długość na to pozwala. No i to jest, słuchajcie, taki kolor, który no możecie być ubrane całe na czarno i to Wam pięknie dorzuci taką kropkę intensywnego, pięknego koloru. No i ten design jest, uważam, przepiękny. Wygląda torebka, jakby była od projektanta. I też co warto zauważyć, to ten rodzaj skóry i to wykonanie jest takie, że naprawdę wygląda to na bardzo fajną jakość, zarówno z daleka, jak i z bliska. Więc to na pewno jest torebka, którą z tych wszystkich, które zamówiłam sobie, zostawiam. Kolejna torebka, słuchajcie, jest przecudna i to właśnie ona zapoczątkowała i dała mi ten pomysł na ten film, dlatego że zobaczyłam ją w Zarze I przepadłam, po prostu przepadłam. Jest tak urocza, ma idealny rozmiar, kształt. Te rączki są cudne. No i tak jak widzicie, właśnie znowu trend rączek powraca. Ona też ma łańcuch, on jest taki już tym razem, tamten był srebrny. Ten łańcuch jest taki złotawy, powiedziałabym. No i kolor też jest nietypowy, akurat tu jest dosyć mocne światło. Ten kolor jest bardzo zbliżony do koloru tej bluzki, którą mam dzisiaj na sobie. I tę torebkę już miałam też ze sobą podczas wyjścia i sprawdziła mi się rewelacyjnie. Ten rozmiar jest świetny. Tutaj znowu powtarza się ten modny w tym sezonie materiał, taki ala zwierzęcy. I to jest, słuchajcie, torebka, którą możecie nosić sobie i w ciągu dnia, i wieczorem. Rewelacja, naprawdę tutaj Zara się bardzo, bardzo postarała. Jedyne co, to warto zwracać uwagę na te jakże modne w tym sezonie łańcuchy, dlatego że w niektórych torebkach z sieciówek one wyglądają dosyć tandetnie. I ten łańcuch no nie do końca mi się podoba, także myślę, że raczej będę nosiła tę torebkę tak na zasadzie w ręce i ten łańcuch tutaj będzie raczej wpadał do środka, bo nie do końca mi się podoba wykonanie. Jeżeli chodzi właśnie o ten łańcuch srebrny z tej różowej torebki, on jest bardzo fajny i tutaj w ogóle ta całość robi wrażenie no, droższej rzeczy. Na pewno nie powiedziałabym, widząc tę torebkę, że to jest sieciówka. I tu tak samo, też bardzo fajnie jest wykonana ta torebka, także, ale ten łańcuch trochę ją jednak zdradza. No ale tak, tutaj znowu mamy trzy trendy, bo i uszka, i materiał, w zasadzie więcej, bo jeszcze też rozmiar, bo też teraz w tym sezonie są modne małe torebki, zresztą w sumie każdy rozmiar w tym sezonie jest modny, więc to jest druga torebka bardzo, bardzo w trendach. I kolejna torebka, która znowu łączy w sobie kilka trendów, ale omówmy sobie trend najważniejszy, czyli wielofunkcyjność. W tym sezonie bardzo modne są torebki wielofunkcyjne, czyli tak jak ta, która poza tym, że macie tutaj główną torebkę, ma też doczepioną taką malutką torebkę, do której możecie sobie wsadzić co tam tylko chcecie, nie wiem, kartę kredytową, e, chusteczki, no nie wiem, coś małego, płaskiego, takiego, co chcecie mieć pod ręką. Uważam, że wygląda to przeuroczo. Ja też pokazywałam tę torebkę Wam we vlogu moim ostatnim, przy czym w tym vlogu ona była w takim soczystym, zielonym odcieniu, też przepięknym, ale właśnie stwierdziłam, że tutaj do filmu zamówię ją w tym kolorze, bo też chyba chciałabym ją sobie zachować, bo wygląda to bardzo, bardzo modowo. Znowu powtarza się motyw tutaj e, tych uchwytów, znowu mamy skórę ala zwierzęcą, znowu jest łańcuch, no i też y, widzicie, że jest ona dosyć takich niedużych rozmiarów, więc Bardzo wygodnie się z niej korzysta, idealnie właśnie zmieści się tutaj wszystko to, co jest potrzebne na co dzień, ale też na wieczór. I no bardzo, bardzo, bardzo modowa, więc ta też zostaje ze mną. I kolejny model torebki, niezwykle modny w tym sezonie, to jest torebka mini. Bardzo dużo takich mini, mini, mini torebek widziałam w sklepach. No i właśnie uwagę zwróciła ta torebka moją. Jest przecudna, jest po prostu tak śliczna. Znowu macie tutaj też łańcuch. Ten łańcuch jest taki nietypowy, bardzo fajnie wygląda. No i ta torebka założona wygląda przecudnie, bardzo interesująco, bardzo designersko. Kolejny trend, który też poza tym, że, że jest to torebka mała, to kolejny trend jest taki, że też ma duże zdobienie. Duże zdobienia też są w tym sezonie bardzo modne, więc jak widzicie, te trendy, które są w tym sezonie, to często właśnie kilka z nich pojawia się w jednym modelu torebki. No jedyne co, to jest to torebka dla krasnoludka jednak, jeżeli chodzi o możliwość wsadzania do niej rzeczy, to słuchajcie, no nawet mój telefon się tutaj nie zmieści. Torebka, telefon, no po prostu nie ma opcji, żeby to weszło, więc no nie wiem, wyjście bez telefonu dosyć trudne, <laughs> dosyć trudne, ale nie wiem, też z drugiej strony telefon cały czas w ręce też nie bardzo, więc no nie wiem za bardzo na jaką okazję taka torebka, ale bardzo mi się podoba i zastanawiam się, czy, czy ją sobie zostawić, czy nie, bo jest śliczna, natomiast zero praktyczna, zero. I następny, jakże modny model, to jest ta torebeczka, która nieco przypomina w kształcie torebki Fendi, które były jakiś czas temu modne, teraz znowu są modne i widzicie, że już no, ona nieco się różni, natomiast znowu powtarzają się te same rzeczy, bo znowu ma tutaj ten uchwyt, znowu ma łańcuch. No jedyne co, to pojawia się tutaj taka klamerka właśnie, to jest takie wykończenie bardzo w stylu Fendi. No i też znowu pojawia się ta skóra. Osobiście y, jest to kształt i no, model, który niezbyt do mnie przemawia, do mojego stylu, natomiast na pewno z chęcią będę go oglądała u innych dziewczyn. Y, no u mnie jakoś tak nie, nie czuję tego, tego klimatu, może poczuję, kto wie. Natomiast y, tak, taki model właśnie y, kwadratowy, prostokątny też w tym sezonie będzie bardzo modny. I kolejny model. Tutaj w końcu mamy coś dla tych z Was, które lubią nieco większe torebki. Słuchajcie, w tym sezonie modny jest tak naprawdę każdy rozmiar, bo i mini I maxi torebki. Wszystko jest dozwolone, dzięki Bogu. No i też, jak widzicie, jest bardzo dużo kolorów, bo są kolory i pastelowe, delikatne, jasne. Są też kolory mocne, neonowe, wyraziste, tak jak ta różowa torebka na początku. Także naprawdę dla każdego, każdy sobie coś znajdzie. No i właśnie ta torebka z łańcuchem. Ten łańcuch jest złoty i jest taki robiony na taki postarzany. Jeżeli chodzi właśnie o torebki z sieciówek, to warto właśnie że takie torebki z tego typu łańcuchem kupować, dlatego że te takie postarzane łańcuchy często bardzo dobrze wyglądają. Zazwyczaj jak łańcuch jest błyszczący, tak jak w tej torebce um, drugiej, którą Wam pokazywałam, to on często wygląda przez ten błysk jakoś tak tandetnie, a jak jest wymatowiony, to jednak zyskuje na takiej klasie i elegancji. Więc tutaj ten łańcuch jest bardzo, bardzo fajny. No i ta torebka to jest model, który teraz będzie bardzo, bardzo modny. Też taki, taki trochę inspirowany Bottega i Veneta, chociaż tutaj będzie więcej takich inspirowanych. W beżowym, klasycznym kolorze znalazłam dla Was. Wydaje mi się, że to jest coś takiego właśnie super i do pracy. Jedyne co, no to to jest skóra, wykończenie tego jest takie, że niestety widać, że jest to bardzo, bardzo sztuczne i raczej tanie, więc no tego typu model jest modny, ja bym go raczej szukała jednak u projektantów niż w sieciówkach, dlatego że mówię, tego typu materiał jakoś sieciówką nie wychodzi i wygląda z bliska bardzo, bardzo tandetnie. Tak jak już Wam mówiłam, ta torebka różowa ma taki typ skóry, który wygląda dobrze zarówno u projektantów, jak i w sieciówkach. Natomiast taki właśnie gładki, uj! Taki gładki już nie do końca. I słuchajcie, mówiłam Wam o kolorach, więc właśnie tego typu soczyste kolory pojawiają się w ogromnych ilościach teraz w sklepach. Ta torebka jest no połowę mniejsza od tej, którą Wam przed chwilą pokazywałam. Przepiękna, naprawdę prze, przepiękna. Ma ten sam łańcuch, nieco inny wzór niż ta poprzednia. Ten wydaje mi się nieco jednak ciekawszy. Może Wam pokażę. Ten beżowy wzór jest bardzo prosty, no i też jakoś tak właśnie w połączeniu z tym materiałem według mnie wygląda to nie do końca. Tutaj wzór jest bardziej takie, bardziej ma naćkane różne tutaj te przeszycia i wygląda to znacznie lepiej, więc ta torebka już dużo fajniej się prezentuje. No i też jest bardzo, bardzo wygodna. Znów ma ten sam taki vintage łańcuch. Bardzo wygodnie się z tego korzysta, bo można sobie to bardzo fajnie pod tutaj pachą przewiesić i wygląda to bardzo, bardzo modowo. I to też jest torebka, która jeżeli potraficie, a myślę, że coraz więcej z nas potrafi, to możecie też spokojnie na dzień się zapakować do niej i mieć ją jako torebkę do pracy.
Jeżeli oczywiście z tym łańcuchem się odważycie, ja na waszym miejscu bym się odważyła. No i na wieczór też rewelacja. I kolejny model w trendzie. Znów mamy tutaj niezwykle soczysty kolor. Tego typu zieleń pojawia się bardzo, bardzo często w sklepach, jak i u projektantów, więc to jest coś niezwykle modnego. Widzicie, że znowu tutaj pojawia się, tak jak w tych poprzednich torebkach, właśnie taki wzór. E, bardzo prosty, ale e, jakże ciekawy mimo wszystko. Do tego to jest też kształt niezwykle modny. Ten taki kształt właśnie półksiężyca będzie bardzo, bardzo teraz popularny. No i też bardzo podoba mi się to wykończenie, które Zara tutaj dodała. To są takie węzełki, supełki tuż przy tym łańcuchu. I znowu według mnie torebka na każdą możliwą okazję. Niezwykle, niezwykle modowa rzecz, także dla tych z Was, które kochają modę, kochają się wyróżniać, tej jesieni koniecznie. I kolejny model, bardzo podobny do tego poprzedniego, natomiast jak widzicie, wykończenie jest już nieco inne. Ten łańcuch jest taki podwójny, takiego łańcucha jeszcze dzisiaj nie było. Niestety właśnie tak jak mówiłam, jest to jasne, błyszczące złoto i już taki łańcuch z sieciówki wygląda nie do końca do, dobrze, wygląda trochę tandetnie, delikatnie niestety tak. Natomiast wracając do kształtu, widzicie, że to jest znowu ten sam kształt co tej zielonej torebki. Bardzo, bardzo modny. Tyle tylko, że tutaj ta torebka jest nieco mniejsza i ma też taki wężowy materiał. Ona też z tej strony ma coś niezwykle wygodnego, czyli tutaj taką kieszonkę, do której można sobie też wsadzić coś, żeby mieć tak bardzo na szybko pod ręką. Bardzo fajna, bardzo fajny model, natomiast no, ten łańcuch tak nie do końca, więc jeżeli coś takiego Wam się podoba na ten sezon, to szukajcie, ale może niekoniecznie w sieciówkach. Słuchajcie, i kontynuujemy naszą przygodę właśnie z tym takim bananowym kształtem. To już jest model nieco większy, natomiast bardzo przypominający te modele właśnie poprzednie, które Wam pokazywałam. Sporo większa. No i tutaj znowu powtarza się nam ten trend uchwytowy. No to będą nosiły takie typowe fashionistki, dlatego że wydaje mi się, że to jest nie do końca wygodne, no bo można to albo pod pachę, albo tylko za uchwyt. Nie ma to tutaj, nie ma tutaj łańcucha, żeby móc sobie przewiesić. Także wydaje mi się, że to będzie raczej dla dziewczyn, które uwielbiają modę i czasem lubią dla niej pocierpieć. Tak samo zresztą jak ta maleńka torebka, nad którą się zastanawiam. Zastanawiam się, czy warto pocierpieć dla niej, czy nie, bo już trochę wyszłam, e, wiecie, z tego takiego mindsetu, że tak warto cierpieć dla mody, bo już coraz, coraz rzadziej tak uważam i, i też coraz rzadziej to robię.
Także tak, myślę, że to jest właśnie takich fashionistek sto procent. I tutaj też widzicie znowu przepiękny, pastelowy, fioletowy kolor. Ten kolor pojawia się bardzo, bardzo często w tym sezonie. E, także no tutaj znowu torebka łączy w sobie kilka ogromnych trendów jesień-zima. I kolejna cudna według mnie torebka to jest ten taki sportowy model. I znowu powtarzają się trendy, znowu mamy uchwyt, znowu mamy łańcuch. Natomiast to, co jest niezwykle modne w tej torebce, to jest po pierwsze kolor. Kolor niebieski to będzie top of the top, jeżeli chodzi o kolory w tym sezonie. No i też ten taki e, styl, powiedziałabym, elegancki połączony ze sportem, czyli sportowa elegancja nam się z tego robi. Dlatego, że widzicie, torebka jest taka dosyć klasyczna, natomiast jest dołączony do niej taki pas. Ja, słuchajcie, mam jedną torebkę z takim pasem, Marka Jacobsa, i uwielbiam ją dzięki temu pasowi. Ona, no na początku trochę mnie denerwowała ta Marka Jacobsa, bo jest niezbyt pojemna, natomiast dzięki temu, że ma właśnie taki pas, jest niezwykle wygodna w noszeniu. No i to, wydaje mi się, ta torebka jest, słuchajcie, tak modowo prześwietnie zaprojektowana. No naprawdę to jest must have według mnie, jedna z najfajniejszych torebek, jakie tutaj są. Do tego tutaj jeszcze ma takie wykończenie śmieszne. Też rzecz, którą, o którą kiedyś w sieciówkach nie dbano, o takie dodatki. To raczej designerzy dodawali takie, takie pierdółki, natomiast robią to teraz też sieciówki i to robi ogromną różnicę. Więc ta torebka, koniecznie ją sobie zobaczcie, ona też jest w kilku różnych kolorach dostępna. Zresztą tak jak wszystkie te torebki, wszystkie te torebki Zara zadbała o to, żeby były dostępne w różnych kolorach. Ta torebka to jest kontynuacja tego trendu, który widzieliśmy przed chwilą, czyli znowu idziemy w sport. Znów mamy tutaj ten arcy wygodny pas, natomiast różnica jest taka, że tutaj już jest nieco bardziej sportowo niż w tej poprzedniej. No i torebka jest materiałowa, sporo w ogóle jest materiałowych propozycji, jeżeli chodzi o torebki w tym sezonie. I ta, słuchajcie, jest przecudna. No taka torebka na co dzień, żeby sobie polatać po mieście, wygodnie przerzucić sobie ten pas. I można do niej też sporo rzeczy napakować. Jest bardzo fajnie wykonana. Przypomina też te, właśnie ten pas, bardzo przypomina ten pas Marka Jacobsa. Można go wydłużyć, można go skrócić. No jest to coś bardzo, bardzo, bardzo fajnego i pożądanego. Myślę, że na ten model wiele z Was się skusi. I następny bardzo modny model to, słuchajcie, jest ta torebeczka z takimi właśnie rockowymi, ostrymi nitami, natomiast jest niezwykle dziewczęca, więc takie dodatki, zdobienia to jest też coś, co będzie bardzo, bardzo modne.
I jest po prostu cudna, jest tak dziewczęca, jest z tym takim delikatnym pazurem, ma też znowu łańcuch, ale też no ten łańcuch jest dosyć krótki, bo tak naprawdę najdłuższa część to jest ta część taka skórzana. Bardzo wygodna, mięciusieńka i też taka torebka, która według mnie może być i na co dzień, i na wieczór, w bardzo ładnym, delikatnym, takim złamanym beżu. Więc no i też przypomina mi to trochę Valentino, tylko właśnie z takimi większymi ćwiekami. Także też, jeżeli widzicie torebki z takimi zdobieniami, to to jest to, co trzeba mieć tej jesieni. Kolejny model to jest torebka, jak widzicie, przezroczysta. Właśnie takie przezroczyste torebki też będą modne w tym sezonie. Nie ma ich jakoś bardzo, bardzo dużo, jest to bardzo delikatny trend, natomiast pojawia się i w Zarze znalazłam bardzo ciekawą propozycję, dlatego że nie jest taka typowa, transparentna torebka, do której wrzucacie swoje rzeczy i wszystko widać, tam wiecie, tampony, szminki, rozrzucone pieniądze. Nie do końca podobał mi się ten, podobał mi się ten trend z takimi transparentnymi torebkami, gdzie było wszystko widać, całe wasze życie. Tu jest to fajnie rozwiązane, bo macie, właśnie macie transparentną torebkę, ale w środku jest taka jakby dodatkowa torebka. Wygląda to niezwykle modowo, jest przesłodka. Do tego jest wykończona w takim postarzonym złocie, co wygląda prześlicznie. Ten łańcuch wygląda bardzo, bardzo porządnie. No i właśnie w, w połączeniu z, z tym różem bardzo mi się to spodobało. Ta torebka, widziałam, też jest w kolorze żółtym i niebieskim. Wszystkie kolory są prześliczne, także też trudno było mi się zdecydować, który wybrać, ale ostatecznie padło na to. I no bardzo, bardzo w trendzie, bardzo modowa torebka i też dosyć wygodna, no bo po prostu otwieracie sobie tutaj, później cyk, cyk, cyk do środka. Bardzo, bardzo, bardzo wygodne. I ostatnia, piętnasta torebka, słuchajcie. Oh, Matko Bosko, naprawdę strasznie dużo tych torebek, ale bardzo się cieszę, że udało mi się tyle pięknych torebek dla Was znaleźć. Kilka z nich sobie zostawię. Szczerze mówiąc, chciałabym zostawić sobie większość, natomiast ciągle staram się y, grać w minimalizm, więc jak podoba mi się dziesięć rzeczy, to raczej staram się sobie zachować dwie, trzy, a nie dziesięć, tak jak to robiłam kiedyś. Y, no ale zobaczymy. Na pewno ta różowa, dwie pierwsze, które Wam pokazywałam, to na pewno, na pewno, na pewno. Jeszcze się zastanowię, co dalej. Y, w każdym razie ostatnia torebka to jest taka torebka w stylu Coco Chanel. Słuchajcie, znowu w tym sezonie jest bardzo dużo, jeżeli oglądaliście mój vlog ostatni, bardzo dużo żakiecików w stylu Chanel.
Multum, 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 multum. No i właśnie ta torebeczka bardzo też się w ten trend wpisuje. Jest cudna. Jak ją zobaczyłam, to zdziwiłam się, bo nie było widać tych, ona ma takie delikatne koraliki, jest poprzyszywane. Nie było tego widać na stronie, przynajmniej ja tego nie zauważyłam. Myślałam, że to będzie po prostu taki materiał Chanel i tyle, a tu są te koraliki, więc wygląda to przepięknie, naprawdę cudna torebka i nie dość, że jest to właśnie w trendzie Chanel, to też macie tutaj niebieski kolor, który, tak jak Wam mówiłam, jest bardzo, bardzo modny. Znowu łańcuch. Słuchajcie, jeżeli chodzi o łańcuchy, to wydaje mi się, że chyba tylko dwie torebki z piętnastu nie miały łańcucha <laughs> z tych, które Wam dzisiaj pokazywałam, więc naprawdę mega trend, co najmniej jedną torebkę z łańcuchem musicie mieć. No wracając do tej, to też jest taka torebka na co dzień, myślę, że przepiękna dla tych z Was, które są takie bardziej eleganckie, ale też myślę, że właśnie super by to wyglądało do zwykłych jeansów, z białą koszulą na przykład, z jakimś żakiecikiem takim luźnym, nie musi to być takie super fest eleganckie. Bardzo, bardzo fajna propozycja Zary, bardzo ładnie wykonana. Ta akurat nie wiem, czy ma więcej kolorów, jakoś nie zwróciłam, chyba tak, chyba jeszcze jest beżowa, więc coś cudownego, naprawdę większość z tych torebek to jest coś, co chciałabym mieć w swojej kolekcji. To była ostatnia. Nagrywanie tego filmu to, słuchajcie, po prostu sama przyjemność. Mam nadzieję, że trochę Wam podpowiedziałam, jeżeli chodzi o kwestię back to work. Chapeau bas dla tych z Was, które skumały tutaj grę słów, że chodzi właśnie zamiast back to work, to jest bag to work, czyli e, torebka do pracy, ale też do szkoły, więc e, bardzo się cieszę, że zdołałam ten film dla Was nagrać. E, dajcie znać, jak Wam się podobał, dajcie też znać, e, czy chcecie jakiś teraz film taki typowo jesienno, e, zimowy, już Wam się coś marzy, czy może jakiś makijaż, dawno nie było. E, Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa!